Historia Gościszowa, gdzie goszczę na odpuście. Przeczytajcie sobie i zobaczcie, że tak naprawdę nie wiemy wszystkiego, nie wiemy, o co chodzi, nie wiemy, kto jest kto, skąd kto jest, dlaczego, po co i jakie były jego losy. Ale jest tutaj, wrócił do macierzy i pokazuje wielką klasę. Bawimy się na całego, lecimy z tematem i dalej jesteśmy w grze. Nieważne tak naprawdę skąd jesteśmy. Ale liczy się dobre żarcie. Krzychu przygotował warzywa na grillu. Takiej ceramiki jeszcze nie widziałem, nie wiem, co to za wzorek, to oczywiście widziałem. A to dla nas jest najważniejsze, bo wygląda jak indyk. Przepotężny indyk z pieca chlebowego, do tego klasycznie ziemniaki. Tam widzieliście orężadę, która wróciła. A to już talerz chłopa dla swoich przyjaciół. Golonka, boczek, chyba karkówka, czy łopatka, plastry. Wszystko co najlepsze, ta skóra, ten kolagen, ten żel. A teraz już szybko, obok zaraz Niwnice. Patrzcie na te okazy Straży Ochotniczej. Wszystko na chodzie, wszystko piękne. Ludzie bawią się, żyją prawdą. Pradawne, ciężkie maszyny z duszą. Z duszą, która nie przemija, która będzie wieczna. Stal, ciężar, własnoręczna robota, która utrzyma, która przetrwa i będzie wieczna. Nie to, co dzisiaj, nie to, co na chwilę. Praca strażaka to nie zabawa, ale często sytuacje graniczne. No właśnie, życie i śmierć. Jaki rocznik?
Ta ma chyba 78 rocznik? Czy 6?
Dziękujemy za te piękne chwile i mam nadzieję, że jeszcze tutaj wrócimy, bo przecież z Gościszowa jest to rzut beretem. Big time.